Dzień dobry, merhaba, tutaj Agata z Tur-Tur Polka w Turcji, ale dzisiaj łączę się do Was z Polski, to znaczy jak Wy ten film będziecie oglądać, to ja już na pewno nie będę w Polsce, tylko po dwumiesięcznym pobycie będę z powrotem w Turcji. Nie jest mi lekko naprawdę z dwójką moich dzieci cokolwiek nagrywać. Kto jest na Instagramie czy na Facebooku, na, najbardziej na Instagramie, to jest w miarę na bieżąco, co u mnie słychać, także wszystkich, którzy nie są, a mają Instagrama, to zapraszam. No ale staram się, teraz już idzie jesień, przedszkole wraca, tak, dla jednego dziecka, więc liczę na to, że będę miała troszeczkę czasu na to, żeby popracować i też między innymi dla Was ponagrywać. A dzisiaj łączę się z Polski, żeby jeszcze dla Was nagrać takie moje świeże przemyślenia po, po, dwumiesięcznych, po, po dwumiesięcznym pobycie w Polsce na temat takich różnic pomiędzy Polską a Turcją, Turcją, które mi się najbardziej rzucają w oczy. Myślę, że może to być ciekawe po prostu dla Was. Przy czym od razu mam wielki disclaimer i ogłoszenie parafialne do wszystkich, żebyście zwrócili uwagę, jak będziecie ten film oglądać, że ja tutaj nie mam zamiaru nikogo ani chwalić, ani ganić. To nie jest tak, że ja szukam teraz zalet Polski albo wad Turcji, albo odwrotnie. I nie chcę ro- robić takiego porównania takiego, wiecie, że kto jest lepszy, kto jest super, jaki, który kraj jest fajniejszy. Tylko po prostu są to moje obserwacje takie różnic. Różnic. Rzeczy, które rzucają mi się w oczy, jak zawsze tu przyjeżdżam do Polski. Po długim pobycie w Turcji zawsze na świeżo patrzę na pewne sprawy, które są w Polsce, więc taki dystans myślę, że może być ciekawy po prostu i dlatego postanowiłam się tym z Wami podzielić. Jak widzicie, jestem poza domem, na placu zabaw. Akurat moja, ba- moja babcia, moja mama zajmuje się <laughs> moimi dziećmi na placu zabaw, a ja korzystam z tej chwileczki, żeby nagrać dla Was film. I to jest pierwszy punkt, który chciałabym w tym filmie poruszyć, czyli place zabaw w Polsce. Place zabaw w Polsce są super. Jeżeli ktokolwiek narzeka place, na te place zabaw w Polsce, powinien pojechać do Turcji. Owszem, w Turcji jest fajne to, że jest dużo placów zabaw, czyli w każdej dzielnicy jest choćby malusieńki plac, plac zabaw i na prawie na każdym rogu, więc jest gdzie to dziecko, że tak powiem, wybujać na huśtawce, czy tam jest jakaś zjeżdżalnia i tak dalej. Niestety problem polega na tym, że one są bardzo na jedno kopyto, po prostu są takie same. Gdziekolwiek w całej Turcji się nie pojedzie, no na pewno są wyjątki, oczywiście na pewno w dużych miastach, w Stambule, w Ankarze, podejrzewam, że się już się pojawiają po prostu jakieś fajniejsze takie inne place zabaw, ale widać jakby tą tendencję, że one są raczej plastikowe i raczej wszystkie na jeden, po prostu z jednej sztancy, z jednego formatu, wszystkie wyglądają tak samo. E, tylko najwyżej są większe albo mniejsze. Bardzo mało jest placów drewnianych, bardzo mało jest placów na piasku. One zazwyczaj są na takiej sztucznej nawierzchni, która owszem jest bezpieczna dla dzieci, bo jak ktoś coś spadnie, to się nic mu nie stanie. Nie ma jakiejś, nie, nie wiem, nie, one nie są zielone, one są takie jakby ala betonowe, no otwartej przestrzeni. Jeżeli jest gorąco, to A wiadomo, że szczególnie u mnie w Alanii przez większość roku jest ciepło albo gorąco i jest słońce, to nie myśli się o tym, żeby jakoś zabezpieczyć te dzieci od tego słońca i te place przez na przykład w szczycie lata przez duży, jakby dużą część dnia są nie, jakby puste stoją, bo nikt tam nie chodzi, bo tam jest zbyt gorąco, nie ma żadnego cienia. I to jest fajne, że one są różne tutaj, czyli że możesz dla odmiany jechać sobie, mówię to do osób, które nie mają dzieci, bo te, które mają dzieci, to pewnie wiedzą, że możesz sobie po prostu podróżować po mieście, <laughs> zwiedzać sobie miasto, na przykład u mnie Poznań w moim przypadku, yy, odwiedzając różne place zabaw, bo na jednym jest to, na drugim jest to, wykorzystywanie po prostu nat- naturalnych materiałów, wody, piasku, do przesypywania, przelewania, no kurczę, no mówię, wydaje mi się, że mówię o rzeczach takich bardzo oczywistych, natomiast no mówię, w Turcji raczej, raczej tego nie ma i bardzo, bardzo nam tego brak. Kolejną rzeczą jest to, że w Polsce są sklepy, yy, sklepy są nieczynne w niedzielę i zawsze jakby od nowa muszę się do tego przyzwyczajać, że coś może być zamknięte, no bo w Turcji wszystko jest czynne zawsze, przez cały tydzień, siedem dni w tygodniu. No Alanya jest miastem turystycznym i ze względu na tych turystów to też jest jakby inna taka <laughs> mobilizacja do pracy i dużo ludzi pracuje sześć dni w tygodniu, siedem dni w tygodniu i jakby uważają to za rzecz normalną, dlatego że na przykład po sezonie sporo osób nie pracuje, dużo osób pracuje sezonowo. To też się zmieniło, kiedyś było gorzej, ale teraz no mimo wszystko jakby jesteśmy przyzwyczajeni, że wszystko jest czynne długo i zawsze, w długich godzinach i codziennie. No a w Polsce trzeba pamiętać, żeby zrobić te zakupy w sobotę na niedzielę, no bo w niedzielę będą jednak sklepy zamknięte. Choć oczywiście wiem, że są sklepy też otwarte, no ale jednak nie każdy może być tak blisko ciebie i no już nie jest to takie po, po prostu proste jak w Turcji. O, zieleń. To trochę powiązane z placami zabaw, ale zieleń. W, mówi się, że w Polsce jest betonoza i oczywiście zgadzam się z tym, natomiast porównując do Turcji, to w Polsce jest bardzo zielono. I jak nawet się ląduje samolotem w Polsce, to to uderza, nie? No oczywiście wiadomo, że jest klimat inny, pogoda jest inna, jakby ukształtowanie terenu jest inne. Mimo wszystko, mimo że wiele z Was będzie teraz tutaj ze mną polemizowało, to moje wrażenie jest takie, że mimo wszystko o tą zieleń się bardziej dba niż w Turcji. W Turcji się w ogóle o to nie dba. I czekam dopiero na kolejne pokolenie, że tak powiem, tureckie, które się tym tematem zajmie naprawdę, bo betonoza w Turcji jest po prostu przerażająca. No, tak to zostawię. W Polsce się po prostu nie mogę nasycić tą zielenią, tym, że mogę w parku zwykłym miejskim, tak jak teraz jestem, mogę zdjąć buty i chodzić sobie po trawie. W Turcji raczej jest to takie zagospodarowane do skrajności. To jest, to jest problem. Mniejsza elastyczność ludzi jest w Polsce. Czyli jak na przykład, to co mam zrobione jakby w notatkach, taki, taką myśl, że jak na przykład idę do fryzjera, to idzie się tylko do fryzjera. Nie można przy tej okazji zrobić sobie manicure albo pedicure, a nawet jeżeli w tym salonie jest też manicure a pedicure robiony, bo w Turcji jest to połączone, nie? Czyli wszystkie usługi tak zwane piękności są w jednym miejscu, czyli i fryzjer, i jesteś u fryzjera i jednocześnie możesz sobie zrobić paznokcie i jakby to jest w trakcie robione jednocześnie.
A w Polsce jednak trzeba się umawiać na osobną wizytę, no i to powoduje, że to wszystko trwa dużo dłużej, więc mi na przykład mającej małe dzieci i nie mającej za bardzo opieki do tych dzieci, to jest to takie wszystko na szybko, na szybko, na szybko, żeby tylko zdążyć, albo umawiam się osobno do fryzjera i osobno na manicure, pedicure załóżmy. A w Turcji mogę to zrobić za jednym zamachem. I to mi się bardzo podoba. Takie więcej rzeczy jest po prostu możliwe i to i dotyczy takich, to jest tylko taki banalny przykład, ale w ogóle ludzie sami w sobie w Turcji są bardziej elastyczni. Więcej rzeczy jest możliwe do zrobienia, nawet jeżeli nie wiedzą, czy tak można, to już z góry zakładają, że można i wtedy kombinują, żeby się udało. <laughs> No ale właśnie, też trudniej się w Polsce z ludźmi umawiać na jakieś spotkania i jakoś ludzie są tacy, tak, tacy mniej dyspozycyjni, bym powiedziała, za czymś ciągle gonią, ale to też, no raz, że wiadomo, to jest kulturowa różnica. W Turcji, w Turcji po prostu jest mniejszy pośpiech tak generalnie. No ale jeżeli, jeżeli będzie, porównamy nie Alanię, tylko Stambuł do Warszawy, no to podejrzewam, że ten pęd jest podobny. Dwie duże, po prostu dwa duże miasta, dwie duże metropolie. No ale jak porównuję na przykład mniejszą miejscowość, to mimo wszystko jakoś ludzie są tacy bardziej tacy zabiegani i tacy, tak mam wrażenie, że nie wiedzą do końca, za czym biegną. A w Turcji bardziej się, z drugiej strony, ja tam jak jestem, to na to narzekam, że jakby marnują czas, że czasem przelatuje przez palce na takie godziny siedzenia na herbatkach, na wizytach, na odwiedzaniach, na gadaniu. Dziesięć razy wałkuje się ten sam temat, opowiada się ploteczki, jakieś historyjki. Co jest lepsze? Nie wiem, trudno mi to powiedzieć, ale no jest to duża różnica, po prostu bardzo mnie to uderza. Duży problem teraz poruszę. Toalety. Toalety w Polsce to jest jakiś faktycznie dramat. Jeżeli chodzi o dostępność toalet publicznych, bezpłatnych. Takich wiecie, no że po prostu chcecie się siusiu podczas wizyty na placu zabaw z dzieckiem. A nie, nie jestem jakimś pijaczkiem, a <laughs> po prostu muszę skorzystać z toalety. I myślę, ostatnio czytałam jakiś też nawet artykuł w polskiej prasie, że jest to dosyć duży problem, bo przez to ludzie są wykluczani z takiej aktywności w miejscach publicznych, bo się boją, że nie zdążą. W Turcji jest to zdecydowanie mniej problemowe i wszyscy się wykazują takim zrozumieniem, że no po prostu chcecie się siusiu. Poza tym bezpłatne toalety w Turcji są dużo w większej ilości miejsc dostępne i właśnie, właśnie bezpłatne. E, nie wiem, na placu zabaw na przykład jest toaleta. Nie mówię, że tak jest wszędzie, nie też nie tego jakby nie gloryfikuję w drugą stronę, natomiast jest z tym zdecydowanie mniejszy problem. I też nie ma takiego problemu, żeby wejść do restauracji i powiedzieć, że chciałby się skorzystać z toalety, czy z dzieckiem, czy samemu. To nie ma znaczenia. Nie trzeba wymyślać nie wiadomo jakich historii i zwalać, że tak powiem, na dziecko, żeby się samemu załatwić. I wszyscy od razu wskazują ci miejsce do toalety. Natomiast w Polsce no, taka, taki, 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 taki napis na drzwiach, że toaleta tylko dla klientów, a w przeciwnym razie, nie wiem, dziesięć złotych, tak jak się nad polskim morzem spotkałam w tym roku, no to jest czymś takim normalnym, nie, że te toalety są płatne. I dla mnie to jest taki ta, trochę absurd. Znaczy ja wiem, z czymś to się wiąże, wiem dlaczego, że to chodzi o jakieś meneli, o jakiś Różnych ludzi, że tak powiem, no tak, tylko że wtedy jakby świat dopasujemy, dopasowujemy do meneli, nie? A nie do ludzi, którzy nimi nie są, których jest zdecydowanie dużo więcej i to jest bardzo, bardzo przykre. W ogóle takie ujęcia wody na przykład, ujęcia wody pitnej. W Turcji przy wielu ulicach normalnie, po prostu na ulicy, przy chodniku jest jakieś ujęcie wody, gdzie możesz sobie napełnić butelkę wodą pitną, możesz się obmyć chociażby, możesz, nie wiem, dziecku ręce umyć jak potrzeba. I to jest bardzo normalne. W Turcji to jest jeszcze fajne, że można skorzystać z toalety w meczecie. One wtedy zazwyczaj są na tak zwany taki, może nie bakszysz, coś, coś w rodzaju takiej, takiej opłaty. Nie jest, jest to wtedy płatne, ale nie ma problemu, że w meczetach po prostu, co też myślę, że w Polsce tego nie ma jednak, żeby w kościele był dostęp do toalety. A meczety, ponieważ wiążą się, korzystanie z meczetów w islamie wiąże się z ablucją, którą trzeba dokonać przed modlitwą. Trzeba, przed modlitwą, żeby wejść, wiecie, do jakby świątyni muzułmańskiej trzeba się obmyć. Więc musi być gdzie się obmyć. Więc bardzo duże są toalety zazwyczaj, bo na taką dużą modlitwę, jak przychodzi sporo osób, to musi być w stanie obsłużyć tych wszystkich ludzi. Także są kraniki, jest bieżąca woda, są różnego rodzaju toalety i takie a la turka, i takie, że tak powiem, klozety normalne. I można z tego korzystać za jakąś tam drobną opłatą, to jest, nie wiem, dwie liry, jedna lira, no są naprawdę grosze. Ale można i one są czyste, zadbane, porządne i wtedy jak, jak, jakby już, jak już nie wiesz, gdzie masz iść do toalety i nie masz żadnej restauracji w okolicy, to zawsze można przynajmniej iść do meczetu. W ogóle jak już <laughs> o tym mówimy, no to posikane windy, klatki schodowe, jakieś bramy, no, jakieś zdemolowane parki, no to jest dosyć duży <laughs> problem. Nie mówię, że w Turcji tego nie ma. O, moje dziecko do mnie biegnie, ale jednak w mniejszym stopniu to zauważam. Słucham, kochanie.
A koparka jest dla mnie za ciężko.
I nie możesz sobie na koparce pracować?
To.
Za ciężka jest?
To.
O kurczę. To może potem jak ja skończę zaraz nagrywać, to przyjdę i ci pomogę z tą koparką, co? Mogę? Dobra. A teraz idź na tyrolkę.
To.
Widziałeś tyrolkę?
Haha.
No.
Nie.
No. Albo na przykład taki pijaczek w autobusie, wiesz co, o co chodzi. Po prostu od którego bardzo mocno czuć alkoholem przetrawionym. Że tak powiem, no to jest takie dosyć dyskomfortowe i to jest bardzo duża różnica kulturowa, co tu powiedzieć. Jakby w Turcji, jeżeli się pije alkohol, bo oczywiście ludzie piją alkohol, to nie tak, że nie piją, tylko że jak piją alkohol, to go piją raczej w własnym zaciszu swojego domu i dużo ludzi po prostu jakby tak kulturowo jest taka nietoler- jakby brak tolerancji na takie zachowania. Trzeba naprawdę mega, mega nisko upaść, żeby wyjść do ludzi w takim stanie. Nawet ludzie, którzy żebrzą na ulicach, to są zazwyczaj czyści. No, bym powiedziała, no tak porównywalnie <laughs> czyści są jednak czyści w stosunku do tych naszych pijaczków. Dlatego, że to są osoby biedne, ale nie często, nie, nie, niekoniecznie to znaczy, że one mają jakiś problem z alkoholem, nie? Także to jest dosyć duża różnica kulturowa. Słuchajcie, yy, ogrom atrakcji, które są latem w Polsce dla dzieci, dla dorosłych. To jest po prostu szał, to jest, to jest raj, to jest coś pięknego, począwszy od darmowej jogi, którą co roku chodzę w Starym Browarze w Poznaniu, yy, poprzez różne zajęcia muzyczne, płatne, bezpłatne, ale po prostu mnóstwo tego jest. Nie mówię o tych półkoloniach, no po prostu tego jest, kurczę, taki ogrom, to jest takie cudowne i to jest takie piękne, że normalnie ja od razu odpalam, wiecie, Facebooka, jak przyjeżdżam do Polski i sobie po prostu scrolluję te wszystkie wydarzenia i mówię wow, ale dużo takich atrakcji naturalnych, które bardzo lubimy, typu łażenie po drzewach, wiecie, babranie się w błocie. Kurczę, tak mi tego brak w Turcji, jednak dlatego też ja spędzam każde wakacje z dziećmi w Polsce, dlatego że no w Turcji po prostu jest upał cały dzień. Po pierwsze nie ma gdzie pójść, właśnie nie ma jakichś zorganizowanych zajęć, po drugie jest gorąco, nie ma się gdzie jakby schować, nie ma się gdzie podziać, więc no, jak, a jak nie ma przedszkola, no bo są wakacje, przedszkole jest zamknięte, to jest naprawdę problem z zorganizowaniem sobie zajęć. No i kolejna sprawa oczywiście, jak się pójdzie do jakiejkolwiek restauracji, czy nawet do zwykłego sklepu spożywczego w Polsce, no to możecie dostać mleko roślinne, możecie dostać jakąś opcję bezglutenową, ale przede wszystkim te wegańskie opcje, jest ich bardzo, bardzo dużo. Oczywiście tak nie było zawsze, ale widać tą zmianę. Ja jako osoba, która nie toleruje mleka krowiego i raczej idzie w kierunku weganizmu, nie jakoś bardzo strict, ale jednak, to widzę to, po prostu mi się to bardzo rzuca w oczy, że, że jest możliwość, bardzo proste jest bycie weganinem w Polsce i prostsze niż w Turcji bycie alergikiem też jest, bo ludzie nie reagują bardzo dziwnie na takie prośby, na mleko roślinne, to jest po prostu standard no, w jakiejś małej kawiareneczce gdzieś tam, małej miejscowości, to mimo wszystko tak jest, znajdzie się sklep, gdzie mają chociażby jeden rodzaj mleka roślinnego, ale jest, albo jakieś roślinne, nie wiem, kotleciki, albo coś tam. I też abstrahując od tego, czy to jest zdrowe, czy to jest niezdrowe, czy to jest słuszne, czy to jest niesłuszne, nieważne, tylko mam na myśli na temat, że po prostu to jest, że że w ogóle bardzo łatwo jest zróżnicowanie jeść, eksperymentować ze smakami, próbować właśnie takich rzeczy jak wegańs-, wegańskie jakieś rzeczy, niż w Turcji. W Turcji, mimo że to jest, to jest raczej drogie i mało roz-, wypromowane. I już w ogóle nawet przejść do tematów ekologicznych, to już kiedyś też o tym mówiłam, że temat eko w Turcji jest bardzo biedniutki, mimo że on się pojawia, to jest raczej dla takich bardzo świadomych ludzi, bardzo, że tak powiem, bystrych w takie tematy, że oni wiedzą, gdzie tego szukać i wiedzą, gdzie to kupować, mają na to pieniądze. Natomiast taki zwykły szary Turek, no to raczej nie myśli o byciu eko. Słomki wszędzie są rozdawane. Nie prosisz, żeby ci nie dawali słomki w restauracji, to ci dadzą trzy, w ogóle jeszcze zakręcone i plastikowe, a jednak w Polsce zauważyłam, że wszędzie są Papierowe słomki, takie pseudopapierowe, no ale jednak papierowe, kartonowe. <laughs> Teraz mam zanotowaną taką małą śmieszną rzecz, że w Polsce nie masz numeru do kuriera. W Turcji masz numer do kuriera i możesz do niego zadzwonić, jak czekasz na paczkę i wtedy możesz się z nim umówić, na przykład proszę pana, proszę nie przyjeżdżać dzisiaj pod mój dom, dlatego że mnie nie będzie, ale może pan na przykład zostawić paczkę pod drzwiami. Czasami mogą, czasami nie mogą, to już jest jakby inny temat, no ale możesz ten kurier, kontakt z tym kurierem e, nawiązać, a w Polsce jednak jak do ciebie dzwonią, to tylko w momencie, jak już są pod twoimi drzwiami. Jeżeli cię nie ma w domu, to już nic nie zrobisz, prawda? I potem jakoś ciężko jest tą paczkę odebrać. Są jakieś tam paczki, punkty, w ogóle cudo na kiju, no ale mimo wszystko jest to trudniejsze niż w Turcji. Natomiast w drugą stronę kocham ideę paczkomatów w Polsce. Po prostu ubóstwiam to, bo właśnie jak mnie nie ma w domu, albo nie wiem, czy będę w domu, czy nie będę, to zawsze mam przy domu. Teraz naprawdę w Polsce jest te paczkomaty, jest ich tak dużo, że no to jest super rozwiązanie, o każdej porze dnia i nocy możesz to odebrać i po prostu tutaj nadaje się na wielką chodzącą reklamę paczkomatów, bo z nich korzystam z nich bardzo intensywnie. W Turcji y, pojawiły się paczkomaty, powiem w ten sposób, że pojawiło się coś w, w ten deseń, ale jest na przykład w Alanii jest jeden paczkomat, który jest po prostu pod pocztą, więc jeżeli możesz przekierować paczkę do tego paczkomatu, no i tak musisz iść na pocztę i wtedy możesz ją odebrać załóżmy wieczorem, bo faktycznie pracujesz i to po to tylko jest, a nie po to, żeby to było blisko twojego domu, więc tutaj jest gorzej w tej kwestii. Co do kurierów też fajna, śmieszna rzecz, to w Turcji kurierzy po prostu nie wiedzą nigdy, gdzie mieszkasz. I za każdym razem jest inny kurier, a nawet jak jest ten sam, to on nigdy nie wie, gdzie ja mieszkam. I zawsze dzwoni z drogi, gdzie jest moje mieszkanie. I ja muszę tłumaczyć, gdzie jest mój dom, budynek i w ogóle jak dotrzeć do mojej chaty, bo on nigdy nie wie. Eee, są na ten temat różne żarciki, że po prostu osoby, które nie mają w ogóle zmysłu orientacji przestrzennej, to są zatrudniane jako kurierzy, <laughs> bo chyba naprawdę coś w tym jest, bo oni kompletnie nigdy nie wiedzą, gdzie są. Ta moja lista jest strasznie długa, już mi zaczyna więdnąć ręka, ale ile, idziemy dalej, bo jeszcze mam parę bardzo ciekawych punktów. Podejście do dzieci, to jest, to jest dosyć duża różnica. W Turcji ludzie nie przeszkadzają, nie przeszkadzają im dzieci. Dla nich nie jest problem, że jest zmęczone, że jest troszeczkę głośniejsze, no bo zawsze na wszystko się od-, odpowiada tak, to jest dziecko. To jest normalne, to jest dziecko. Ono jest zmęczone. Zawsze ktoś w kolejce twoje dziecko zabawi, zaczepi, zagada. Nie wiem, jak widzą, że jest jakiś taki problem. No w Polsce niby też, ale jest jakby taka większa presja na to, że to dziecko ma być cicho. Ono ma nie przeszkadzać w kolejce w banku i dlatego trzeba go, że tak powiem, zatkać go telefonem, tabletem albo czymś. To jest bardzo przykre. Ja tego nigdy nie robię, po prostu nie używałam w ogóle telefonów ani tabletów u moich dzieci i, i próbuję jakimiś grami, zabawami, zagadywaniem, zwracaniem uwagi na różne rzeczy jakoś przetrwać, że tak powiem, ten czas na przykład w kolejce, czy w urzędzie, czy gdziekolwiek. I naprawdę widzę tą dużą taką różnicę kulturową w tej kwestii, że Tu w Turcji jest to takie społeczeństwo, gdzie jakby dla wszystkich jest miejsce w takim, może tak górnolotnie to zabrzmi, ale jakby te dzieci są normalnym elementem społeczeństwa. A w Polsce te dzieci się tak wpycha, wiecie, w te takie kąciki dla dzieci, restauracje dla dzieci, nie wiem, place zabaw. Bo to jest mie-, miejsce, gdzie one mogą sobie poszaleć, to jest wszystko oczywiście fajne, piękne, super, natomiast w takich miejscach, gdzie normalnie te dzieci, no wiadomo, że nie wiem, w banku, no to nie jest miejsce dla dzieci, no ale czasami do tego banku trzeba z dzieckiem iść i no i trudno, i jakby trzeba to przetrwać. Tak samo zresztą widzę na przykład, jak jestem w jakichś spotkaniach towarzyskich z osobami, które nie mają dzieci, to w Polsce w ogóle muszę cały czas biegać za swoim dzieckiem i go cały czas pilnować, w związku z tym z tego spotkania towarzyskiego w ogóle nie korzystam, no bo cały czas jestem zajęta własnymi dziećmi. Natomiast w Turcji jakby ludzie tak lubią dzieci i nie ma w ogóle problemu w tym, że ja się umiem zajmować dziećmi, albo ja się nie umiem zajmować, albo ja lubię, albo nie lubię, bo jakby dla wszystkich obecność dzieci jest czymś na tyle normalnym, że każdy zawsze podejdzie, mówi idź ty sobie do toalety, albo idź ty zjedz, a ja się zaopiekuję twoim dzieckiem. To jest tak, w taki sposób taki naturalny, że ja nawet nie muszę o to prosić. To mi się bardzo podoba i czuję się jakby swobodniej pod tym względem, że ja mogę pokorzystać z różnych rzeczy, mając dzieci w Turcji, natomiast w Polsce no, w pewien sposób jestem jakby do nich uwiązana i ktoś, kto nie ma dzieci, bo ktoś, kto ma dzieci, to owszem, to powie, o, to spotkajmy się razem na placu zabaw i fajnie, nie? Ale ktoś, kto nie ma dzieci, w ogóle nie będzie chciał mi pomóc, bo on uzna, że to jest moje dzieci, mój, mój problem, nie? I jakby nie ma też takiego przyzwolenia dla osób, które nie są twoją jakąś najbliższą rodziną, na dotykanie dzieci czy na zaczepianie dzieci. Jest taka bardzo duża nieufność w tej kwestii. Tego w Turcji nie widzę. Tankowanie na stacji. W Polsce trzeba samemu tankować. W Turcji zawsze jest ktoś, kto za ciebie tankuje. Jeszcze ci szybę umyje w samochodzie tą przednią, więc nie musisz w ogóle wychodzić z auta, żeby zatankować. Przynoszą tobie paragon, przynoszą czytnik, ten terminal do zapłacenia, czy przyjmą od ciebie kasę, przyniosą resztę, więc naprawdę możesz na siedząco zatankować auto i jechać sobie dalej. I w ogóle w Turcji jest więcej personelu w różnych miejscach, to jest też duża różnica. W Polsce jest mniej personelu, w jakiejś każdej kawiarni, restauracji jest po prostu wyraźnie mniej ludzi, więc jakby mniej się czeka, szybciej te zamówienia, realizacja różnych zamówień, szybciej to wszystko trwa, dlatego że tej obsługi po prostu jest więcej. No i prawie na koniec już różne te, te galerie handlowe, po prostu te sklepy sieciowe, w ogóle sklepy. Strasznie jest tego dużo w Polsce. I tak teraz, kiedy zaczynam tak jakby się oduczać już robienia takich zakupów, chodzenia po galeriach jako sposób na spędzanie wolnego czasu, to mi to zaczyna tak razić mocno w oczy i tak widzę, ile tego jest i jak dużo, jaka jest wielość tych towarów, tych sklepów, tego wszystkiego. To jest taki, takie strasznie przytłaczające. Natomiast w Turcji wszyscy się śmieją, że w Alanii nie ma żadnego prawdziwego zdarzenia galerii handlowej, ale właśnie może to i dobrze, bo jest bardzo dużo malutkich biznesów, malutkich sklepików. Oczywiście też są sieciówki, nie mówię, że nie, są sieciówki, jest ich sporo.
Jest, ale jest bardzo dużo też tureckich, mniej zagranicznych, ale dużo lokalnych tureckich. Turcy bardzo są przywiązani do lokalnych marek i do tego, żeby wspierać turecką jakby produkcję. To jakby jest osobny temat. Ale właśnie przez to może ta kultura kupowania jeszcze tak mocno się w Turcji nie rozwinęła. Znaczy chociaż też oni lubią kupować, ale w Polsce jest to strasznie, po prostu jest ogrom tych przedmiotów, wiecie. Widzę, że tego jest strasznie dużo, a w Turcji aż tak dużo można powiedzieć, że nie. No i jeszcze muszę o tym powiedzieć, że ludzie się w Polsce strasznie przejmują, w ogóle wszystkim się przejmują, ale bardzo się przejmują też przepisami, <laughs> przepisami takimi na przykład jak foteliki, jak miejsca, nie wiem, zakazy parkowania, nie wiem, jakieś zakazy <laughs> zawracania i takie rzeczy. Ja akurat nie sama nie prowadzę auta ani w Turcji, ani w Polsce, znaczy umiem, ale nie prowadzę, tak się złożyło. Jestem taka raczej antysamochodowa w tej kwestii, także tylko jestem obserwatorem i to jest to, co mocno mi się rzuca w oczy, że jednak em, podwieźć kogoś autem nie mając fotelika w Turcji to jest absolutnie żaden problem, no bo raczej mało kto ma fotelik może w ten sposób. Natomiast wiele razy w Polsce spotkałam się z odmową, że ktoś mnie nie podwiezie gdzieś tam, bo nie ma fotelików dla dzieci. I oczywiście ja tutaj nie wartościuję, nie mówię, że to źle, dobrze, tylko mówię, że po prostu tak jest. I tak samo z podrzuceniem kogoś w sensie miejsca do zaparkowania, czyli jejku, nie mogę się tu zatrzymać na sekundę, żeby ciebie wysadzić, bo tutaj jest zakaz, że tutaj nie można i tutaj mnie zaraz policja schaltuje. No ale za to na plus jest to, o czym właściwie powinnam zacząć prawie, bo to jest pierwsza rzecz, która po przyjeździe do Polski mi się rzuca w oczy, że ludzie zatrzymują się, kierowcy zatrzymują się przed pasami dla pieszych i to jest dla mnie nieustający szok, że jedzie to auto i ono naprawdę się zatrzyma i ja przebiegam jak taka w ogóle, wiecie, tak o, zaraz mnie przejedzie, nie? W ogóle boję się, a patrzę, on się zatrzymuje. To jest za każdym razem, jak wracam tutaj po dłuższej nieobecności, to jest dla mnie naprawdę duży, dosyć dużym szokiem. Jak ktoś mówi, że Polacy są nieuprzejmymi kierowcami, to <laughs> mówię, przyjedź sobie do Turcji, to zobaczycie. Tak samo jeżeli chodzi o kulturę jazdy na rowerze, o w ogóle rowerowe klimaty, które też osobiście bardzo lubię. To, że są tutaj rowery miejskie w wielu miastach. Byłam w Poznaniu, pojechałam do Kołobrzegu na wakacje. W Kołobrzegu korzystałam z tej samej firmy, która dostarcza rowery, więc na tym samym jakby koncie użytkownika i tym samym jakby na tych samych pieniądzach mogłam korzystać z rowerów tam, ścieżki rowerowe, które są. Ja wiem, że dużo osób jakby według europejskich kategorii jest ich mało w Polsce, ale w porównaniu do Turcji to jest tutaj raj rowerowy naprawdę i można fajnie, że można że można jeździć z tymi dziećmi nawet rowerem i nawet po ulicy, jak czasami nie ma ścieżki i ludzie zwalniają i jest to stosunkowo bezpieczne, a na pewno dużo <laughs> bezpieczniejsze niż w Turcji, bo w Turcji to jest igranie po prostu ze śmiercią, <laughs> jazda rowerem.
<laughs> A, no i jeszcze jedna rzecz, która mi się przypomniała, że w knajpy w Polsce to jest takie fajne, że jakby możesz mieć pięć metrów kwadratowych, dwa stoliki, bardzo prosty design i już możesz otworzyć restaurację jakąś fajną, bo liczy się tam po prostu jedzenie dobre, prawda? Albo że ten jakby styl, który będzie instagramowy, modny, który będzie przyciągał klientów, wcale nie musi być jakiś na bogato. Natomiast w Turcji wszystko jest strasznie bogato robione. Jakby
Mama, ile minut jeszcze zostało?
dosłownie dwie minuty i kończę już. Ostatnią rzeczą potem powiem, dziękuję za oglądanie, cześć, do zobaczenia następnym razem i koniec. Tak? Dobra. <laughs> Tak. Widzicie, jak, widzicie, jak jest ciężkie nagrywanie YouTube'ów, jak się ma małe dzieci. Naprawdę, to jest trudne. I jeszcze kwestia, kiedy ja to zmontuję wszystko. I na koniec, słuchajcie, zupełnie już na koniec, to, co, czym się ciągle nie mogę w Polsce nasycić i właściwie po to tu przyjeżdżam, to jest to jest to, ta pogoda. Owszem, owszem, ten klimat w Polsce się zmieni, ja to wiem, ja to czuję i w ogóle. Natomiast nie chcę w tym momencie teraz wchodzić w taką pesymistyczną nutę, tylko w porównaniu do Turcji, to tutaj jest cudowne to, że na przykład latem możesz zmarznąć, że w nocy robi się chłodno, że to jest naprawdę chłodno, że wiecie, ta temperatura spada o połowę w stosunku do tego, co było w dzień. W Turcji jak jest upał w Alanii, jak jest trzydzieści stopni w ciągu dnia, przez cały sezon, dzień w dzień jest trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, wiadomo też odczuwalna jest też inna i bardzo duża wilgotność, to w nocy jest dwadzieścia pięć. To ci nie pozwoli ucieknąć jakby od tego upału. Cały czas czujesz gorąco. Cały czas, cały, cały, cały czas. Natomiast w Polsce jest to fajne, że musisz sprawdzać tą prognozę pogody. Ja to uwielbiam, słuchajcie, sprawdzam sobie w aplikacji codziennie, jaka będzie pogoda. I jak było takie ochłodzenie, teraz nawet to jest tak fajnie, bo właśnie jest dwadzieścia kilka stopni. <gasps> Jejku, jakie to jest dobre. Albo jak popada deszcz w ogóle, jaka to jest odmiana, jak super, ja wtedy wychodzę w ogóle, moknę w tym deszczu. Albo jak jest rano, wczoraj rano byłam, nocowaliśmy tutaj u brata i ma przed domem troszeczkę trawy, no to ja po prostu wychodzę, tarzam się w tej trawie, w sensie chodzę boso w niej, po rosie i dla mnie to jest po prostu cudowne, cudowne, to jest, to jest radość. A tego w Turcji nie masz, znaczy w Turcji, no w moim regionie, bo on jest bardzo gorący i ten ukrop jest nie do zniesienia. Dlatego właśnie co roku na dwa miesiące przyjeżdżam do Polski i to będę kontynuować, ponieważ będzie szkoła, wszystko, więc za każdym razem na dwa miesiące po prostu nas w Turcji nie ma i w ogóle w Turcji mnie wtedy nie szukajcie, lipiec, sierpień nas nie ma. Kocham polskie lato. Mówcie sobie, co chcecie. Po prostu kocham. I tym pozytywnym akcentem dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i że było to dla Was w jakiś tam sposób ciekawe, interesujące. I zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo teraz się okaże, jak to pomstuję na przykład na Turcję albo właśnie opomstuję na Polskę. Zależy, co komu się będzie wydawało, że robię. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i wysyłania mi kawek, bo jak wiecie, możecie mi w podziękowaniu za moją twórczość radosną wysyłać kawki na Buy Coffee. Link Jest w opisie filmu i w ogóle wszystkie linki, moje Instagramy, Facebooki, biuro podróży, które prowadzę w Alanii. Wszystko znajdziecie jak zawsze w opisie filmu, więc tam sobie kliknijcie. No i kawkę możecie mi postawić, będzie mi bardzo miło w podziękowaniu za moją pracę dla Was i za rozrywkę, której Wam być może dostarczam. <laughs> Dzięki wielkie i do zobaczenia. Görüşürüz!